Cmentarz żydowski w Warszawie. Cykl Te miejsca. Nad tym miejscem rozpościera się obszar ciszy, ale nie idzie o ciszę cmentarną, niespokój i martwotę. Idzie o ciszę nieobecności. To ona drga w powietrzu i nasyca ciemną zieleń. Przerażająca modlitwa milczenia. Kadysz słów niewypowiedzianych. Józef Hen.
Śmierć nie jest zakończeniem przecież życia, bo życie jest wieczne. Stąd nazwa jedna z cmentarzy jest dom życia, czyli, ale życia tego wiecznego. Czyli to jest jak gdyby przystanek nasz od tego życia doczesnego do życia wiecznego. Wiadomo, że jeżeli powstała już gmina żydowska w Warszawie, to powstała dzięki jednej bardzo bogatej rodzinie. To był Samuel, syn Jakuba, który potocznie zwany był Szmulem Zbytkowerem. I on był bogatym właściwie kupcem żydowskim i handlowcem żydowskim, potem się stał i bankierem. I nie, dzięki niemu powstał cmentarz na Pradze, ale również on pomagał, zawsze w jakiś sposób wspierał też cmentarz, który jest za Okopami, czyli przy Okopowej cmentarz tutaj warszawski. Żeby była gmina żydowska, to są trzy najważniejsze rzeczy. Przede wszystkim miejsce, no, gdzie oni mogą mieszkać, to jest zrozumiałe. A później w hierarchii najważniejszy jest cmentarz. On w jakiś sposób kształtuje tą gminę. Jeżeli były cmentarze, czyli gmina taka żydowska miała swoje korzenie.
Żydzi uważają śmierć za naturalny proces zaplanowany przez Boga i stanowiący przejście z życia ziemskiego w pozaziemskie, w którym czeka nagroda dla tych, których życie było godne i uczciwe.
Najważniejszy cmentarz, jaki powstał, który powstał za okopami miasta Warszawy, to był cmentarz przy ulicy Okopowej. I w tysiąc osiemset szóstym roku powstał cmentarz żydowski. Wejście do niego było od rogatek albo powązkowskich, albo rogatek wolskich. Jeżeli się wchodziło na taki cmentarz, to musiało się w jakiś sposób być przygotowanym do tego. Także ludzie przychodzący tam musieli mieć nakrycie głowy.
Wiadomo było, że oddzielnie będą leżały kobiety, oddzielnie będą leżeć mężczyźni. Te nagrobki były bardzo różne, w zależności od bogactwa. Mogły to być drewniane czy kamienne. I w tysiąc osiemset pięćdziesiątym piątym roku zarządzeniem państwowym i gminy żydowskiej, że na cmentarzu żydowskim napisy są w języku hebrajskim i albo w języku polskim, albo rosyjskim, albo niemieckim.
Nagrobki żydowskie wiele mówią o funkcjonującej przez całe pokolenia tradycji żydowskiej.
Trzeba powiedzieć, że też jest przecież u Żydów hierarchia. Uważa się, że najbardziej dostojni to są ludzie z rodu Kohenów, czyli arcykapłanów. Potem już ludzie z plemienia Lewiego, czyli ci, co usługiwali w świątyni jerozolimskiej, a potem już są ci prości ludzie. W związku z tym ci arcykapłani między innymi błogosławili ludzi znakiem błogosławieństwa, czyli to były dwie ręce w znaku takiego błogosławieństwa i zawsze takie ręce w znaku błogosławieństwa są w pierwszych rzędach przy wejściu na cmentarz. Samo słowo macewa to znaczy znak, który mówi, że tu jest cmentarz i tu jest człowiek pochowany. Czyli wiemy, że to są kamienie, które zostały ustawione na grobach. Taki kamień ustawiało się dopiero w pierwszą rocznicę śmierci zmarłego. Wiemy, że kobieta ma bardzo ważną, jest tym, co chroni ognisko domowe. I kiedy zaczyna się dzień szabatu, kobieta zapala świece. Świece szabasowe. I dlatego też, jeżeli kobieta zmarła, to tym głównym jakimś takim symbolem przypominającym to, to jest kobieta, która zapala świecę. To jest tak piękny symbol i od razu wiemy, że jesteśmy na polu, gdzie są kobiety pochowane, które chronią tego, tego ogniska domowego, czyli zapalania świec. Są ludzie, o których się mówi, to są rabini, czy to są ludzie, którzy byli cadykami, czyli tymi sprawiedliwymi, którzy stają na czele pewnych grup modlących się. I oni swojego, swojego przywódcę nie mogą tak tylko, tylko pochować do ziemi, ale obok niego powinni być jego, jego synowie, wnuki i wtedy powstają tak zwane A ohel po hebrajsku znaczy namiot.
Tradycyjnie sprawami związanymi z pogrzebem zajmowała się rodzina oraz specjalnie w tym celu tworzone gminne bractwa pogrzebowe, od szesnastego wieku zwane Hewra Kadisza.
Cały ceremoniał po śmierci, że trzeba było pochować w ciągu dwudziestu czterech godzin.
Po rytualnym obmyciu ciała zmarłego owijano w lniane płótno zwane całunem. W czasach najdawniejszych zmarłego chowano w stroju, jaki zwykły był nosić za życia.
U Żydów grzebie się prosto do ziemi. Z prochu powstałeś, w proch się obrócisz.
Zwyczaje nie dopuszczały na pogrzebach kwiatów, ponieważ wszystko, co służy żyjącym, nie może należeć do zmarłych.
Zasypywano ziemią i wtedy mm, odmawiano modlitwę za zmarłych.
Odmawiany w czasie pogrzebu kadisz jest modlitwą, która nie jest modlitwą za zmarłych, jak się błędnie sądzi, ale prośbą o pokój i dobre życie.
Odmawia taką modlitwę syn zmarłego, zawsze mężczyzna. I po pogrzebaniu to jest żałoba. Najważniejsza jest w chwili śmierci.
Siedem dni żałoby nazywano siwą. W tym czasie żałobnik miał pozostawać w domu, nie pracować, nie golić się ani nie myć, nie studiować ani nie słuchać muzyki.
Ważne jest to, kiedy, że tak powiem, pamiętamy o takim zmarłym człowieku. I u Żydów w zasadzie jest to rocznica jego śmierci. Idzie się do grobu zmarłego i zapala się świecę.
Niezwykle istotna jest zasada nienaruszalności grobu. Szczątki ludzkie mają bowiem oczekiwać na nadejście Mesjasza. Nie istnieje też pojęcie likwidacji cmentarza.
Dla Polaków, chrześcijan było naturalne, że cmentarz przecież nie jest taki ważny, ani, ani, ani te ciało. W związku z tym proszę, można tutaj zrobić boisko, można tu zrobić basen. Tego. U Żydów nie. Bo przecież cmentarz, jak po żydowsku Beit Kwarot, czyli dom grobów, albo Beit Chaim, czyli dom życia wiecznego, to jest poczekalnią, przechowaniem. U Żydów nie można powiedzieć, że tam był cmentarz. Tam jest cmentarz. Cały czas on jest, bo tam są pochowani. My nie wiemy, kiedy będzie dzień sądu ostatecznego, więc my nie możemy decydować, że my mamy je zniszczyć.
Do tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku w Warszawie były dwa czynne cmentarze żydowskie.
Przy Okopowej chowano większość żydowskiej elity intelektualnej oraz bogate mieszczaństwo. Na Praskim raczej biedniejsze stany.
Ber Sonnenberg, który był synem Szmula Zbytkowera, chce pokazać, że on jest tym bogatym. Zwrócił się do człowieka, który budował synagogi, żeby on mu zaprojektował ten jego grób. Zrobił to bardzo umiejętnie, dlatego że zrobił dwie płaskorzeźby. Od strony południowej przedstawiony w płaskorzeźbie psalm sto trzydziesty siódmy, to jest jeden z najważniejszych psalmów. Siedzieliśmy nad wodami Babilonu, zawiesiliśmy nasze instrumenty na drzewa i upłakiwaliśmy upadek Syjonu. Tu był, że tak powiem, wyrzeźbiony tekst. Z drugiej strony zrobił inną rzekę, zrobił Wisłę, przedstawił te miasto. W okresie międzywojennym młody chłopak, rzeźbiarz Abraham Ostrzega postanowił się zerwać, że chce stworzyć sztukę żydowską, która w jakiś sposób będzie nawiązywała, łączyła to ze sztuką em, współczesną. I pierwsze grupy nagrobków, które on stworzył, to były anioły czy kobiety zasłonięte z twarzami. I już to denerwowało tych ludzi ortodoksyjnych. Kiedy on wybudował taki nagrobek największego pisarza Ichaka Lejba Pereca i obok tego zrobił takie gryfy, które tam są umieszczone, no to już on się zrobił sławny i tutaj to trochę uchodziło.
Ten cmentarz to osobliwy pomnik, niezwykłe świadectwo tego, co się stało. Nie, nie przez groby tych, którzy na nim spoczywają, ale na odwrót, poprzez te groby, których tu nie ma. To nieobecni świadczą o dokonanej zbrodni. Józef Hen.
Cmentarz był poza murami getta. Ten cmentarz był bardzo często odwiedzany. Niemcy bali się wchodzić, dlatego że tutaj ludzi przywożono i ludzie mogli być chorzy na tyfus, na, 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 na choroby zakaźne. To chroniło te miejsca od jakiejś tam penetracji przez władze niemieckie, przez żandarmerię. W związku z tym przy strachu, przy lęku dawało to możliwości, żeby przemycać żywność do getta.
Kronikarz warszawskiego getta Emanuel Ringelblum w swym pamiętniku w dniu dwudziestego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego roku tak opisywał cmentarz z lat okupacji. Zmarłych grzebie się nocą między godziną pierwszą a piątą nad ranem, bez całunu, w białym papierze, który się potem zabiera, w masowych grobach. Cmentarz przetrwał wojnę, zdewastowany, ograbiony.
Cmentarz żydowski w Warszawie jest miejscem spoczynku znamienitych osobistości.
I dzięki temu, że jest ten cmentarz, my możemy mówić o narodzie, tutaj wielkim narodzie, którzy się przyczyniali do budowy tego kraju. Ten cmentarz musiał się stać panteonem Żydów, nie tylko warszawskich, ale i polskich.